You're not getting your drink. Go.
Cóż, wszystko, co możemy powiedzieć, na pewno to to, że karma naprawdę istnieje. Dziś przedstawimy dwadzieścia pięć momentów, w których ludzie odczuli na własnej skórze skutki swoich złych czynów. Będzie zabawnie, więc zostań z nami na kanale Warto Wiedzieć. Zaczniemy od pierwszego filmu, w którym pewien facet próbował ukraść paczkę leżącą przy wejściu do domu. Nie spodziewał się, że właściciel nagle otworzy drzwi. Gdy złodziej próbował uciec, karma natychmiast go dopadła. Właściciel domu wezwał policję, która przyjechała kilka minut później, a złodziej wciąż desperacko starał się uciec. W kolejnym klipie mamy do czynienia z nastolatkiem, który próbował poluzować kamień. Choć udało mu się to, jego ryzykowny plan mógł skończyć się inaczej, ale miał szczęście i udało mu się uciec bez większych obrażeń. Karma nie miała litości dla osoby, która rzuciła butelkę coli. Butelka wzięła to do siebie i z zemsty zrobiła swoje. A teraz historia o oszuście, który próbował zapłacić fałszywymi pieniędzmi za słuchawki. Gdy sprzedawca wręczył mu towar, szybko zorientował się, że zapłacono mu atrapą. W tym momencie karma zaczęła działać. Drzwi Mercedesa zostały uszkodzone i naprawa będzie kosztowna. Choć oszust uciekł z miejsca zdarzenia, nie uniknie odpowiedzialności, a policja na pewno go znajdzie. Mamo, chcę czekoladę! Pełen oczekiwań na coś słodkiego, chłopiec wyciągnął rękę. Nie wiedział jednak, że matka przygotowała mu kakao w proszku. Kiedy zjadł łyżeczkę, szybko zorientował się, że chociaż jest to czekolada, nie smakuje tak pysznie w formie proszku, jak sobie wyobrażał. Karma dopadła również młodego człowieka, który wysiadł z samochodu i wbiegł do auta kierowcy za nim, wyraźnie zdenerwowany. Nie wiemy, co zamierzał zrobić, ale kiedy zobaczył policjanta wysiadającego z pojazdu, szybko uciekł, by uniknąć aresztowania. Z jakiegoś dziwnego powodu ten mężczyzna próbuje wcisnąć koszyk na zakupy do bagażnika swojego Mercedesa. Co się dzieje, gdy próbuje zamknąć bagażnik? Możecie zobaczyć teraz. Prawdopodobnie będzie to kosztowne. Kiedy ten student rzucił zmiętą kulką papieru w kierunku swojego profesora, nie spodziewał się, że profesor zareaguje w taki sposób na jego mały żart. Podczas szkolnej wycieczki do pałacu Buckingham grupa młodych ludzi postanowiła zabawić się i spłatać figla żołnierzowi brytyjskiej gwardii. Jednak szybko przekonali się, że żołnierzowi wcale się to nie spodobało.
Czego możemy się nauczyć? Lepiej nie nękać żołnierza w pracy. Ta kobieta również chciała sprawdzić, jak daleko może się posunąć, kilkakrotnie nękając konia strażnika.
There you are, idiot. Well done. Yeah. <laughs> Hilarious, yeah? What a stupid woman, honestly.
Nawet kiedy przechodzień prosił ją, by przestała, kontynuowała. Aż w końcu pojawiło się dwóch funkcjonariuszy policji, którzy stanowczo poprosili ją, by przestała. Nie wszystkie problemy można spuścić w toalecie, a już na pewno nie wszystkie przedmioty. Przekonał się o tym ten facet, który postanowił pozbyć się aluminiowej butelki w taki sposób. Ta dziewczyna chciała zagrać z koleżanką w grę Co byś wolał.
You ready? You wanna go first?
Okay.
Would you rather?
Okay, you can go first.
Jednak dziewczyna nagrywająca film dowiedziała się od swojego chłopaka, że jej przyjaciółka spała z nim i postanowiła skonfrontować się z nią na ten temat.
Would you rather show your at a party <laughs> in front of a bunch of guys?
I already did that. It's not fair.
Or would you rather f my boyfriend and tell me you're at Tiffany's house?
Turn it off.
No.
Turn it off.
No.
I'm serious.
No, I already know. He told me.
Sądząc po jej reakcji, była wyraźnie skrępowana. Kiedy kobieta w McDonald's była zirytowana obsługą, pracownik podszedł do niej i sytuacja szybko wymknęła się spod kontroli. Klientka najpierw upuściła na pracownika koktajl mleczny, a potem metalową tacę. Pracownik McDonald's nie wytrzymał tego i przeszedł do kontrataku. Ostatecznie sytuacja się uspokoiła. Kobieta została osadzona za napaść na pracownika, natomiast pracownik McDonald's nie poniósł żadnych konsekwencji. Pewien biegacz miał przekroczyć linię mety jako pierwszy w triatlonie. Był tak pewny swojego zwycięstwa, że już zaczął świętować. Nie wiedział jednak, że tuż za nim był inny biegacz. Ten wyprzedził go na ostatnich metrach i wygrał wyścig. Życie czasami karze tych, którzy cieszą się zbyt wcześnie. Nagrywając wirusowe wideo, ten facet chciał pokazać, na co go stać. Niestety, jego akrobatyczny skok nie poszedł tak gładko, jak sobie wyobrażał. Mały żarłok zjadł lody trochę za szybko. Tak nie tylko nam zamarza mózg, gdy zjemy coś zimnego za szybko, to samo może spotkać wydry morskie. Kiedy jesteś pijany, lepiej zostawić innych ludzi w spokoju, zwłaszcza jeśli są to reporterzy telewizyjni lub, jak w tym przypadku, policjant stojący przed kamerą.
Yeah, can you move? Guys?
Guys.
Tip the beer out, put the glass bottle down.
Guys.
Guys. Now come here.
Ten mężczyzna z pewnością nie zamierzał trafić do aresztu i spędzać czasu w celi podczas swojego pijaństwa. Tak też stało się z tym wyraźnie wściekłym mężczyzną, który właśnie wyszedł z komisariatu i ze złością wytrącił mikrofon z ręki reportera.
You're gonna get arrested for assault, man.
Mógł zdać sobie sprawę, zanim został aresztowany kilka minut później, że nękanie reportera stojącego przed kamerą rzut kamieniem od posterunku nie było najlepszym pomysłem.
Touch him!
Palms together.
Why are you guys doing this? I didn't touch him!
Palms together.
Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się na zamarzniętym jeziorze, nigdy nie próbuj robić tego, co zamierzał zrobić ten chłopak. Powinien był podejrzewać, że jego działanie może zakończyć się odwrotnym efektem. Ten człowiek także nie miał szczęścia. Karma szybko ukarała go za jego działania. Podczas powodzi ruchliwa ulica została zalana, przez co stała się nieprzejezdna. Kierowcy musieli zjechać na pobocze i czekać na pomoc. Ale to nie powstrzymało kierowcy tego pick-upa. Nie tylko kontynuował jazdę przez wodę, ale nawet śmiał się z kierowców, którzy się zatrzymali lub utknęli w wodzie. Jednak to oni byli mądrzejsi od niego, bo nie wahali się zatrzymać, gdy woda stawała się coraz głębsza, aż jego samochód utknął i całkowicie zanurzył się w wodzie. Jego radość i uśmiech zniknęły szybciej niż jego samochód pod wodą. Kiedy ta dziewczyna chciała osłodzić swój sok winogronowy i wsypać trochę cukru z pojemnika, nie miała pojęcia, że stanie się to. Ta młoda kobieta pozowała najwyraźniej do posta w mediach społecznościowych na szklanym stoliku do kawy w swoim salonie. Tak, to mogło skończyć się znacznie gorzej. Na szczęście nic jej się nie stało. Ta kobieta przechodzi obok domu, zauważa paczkę przy drzwiach i postanawia bezczelnie ją otworzyć i ukraść jej zawartość. Na szczęście karma szybko ją dopadła. Film pokazuje, jak właściciel domu, dla którego paczka była przeznaczona, konfrontuje się ze złodziejką.
That's, that's going to the police.
So I'm handing it to you. What's
Put it down.
What?
Put it down on the ground. On the ground.
And
There you go.
you can give me the one that you've got in your purse as well.
Oh, good one. And you can't hand them to her or what?
Stealing packages.
Huh?
Put it down.
What? You can't hand them?
You can put them on the ground.
Jest dobry powód, dla którego ten dźwig podnosi łódź tak stromo. Właściciel pozostawił ją na kilka tygodni i zablokował ruch innych łodzi. Teraz musi zmierzyć się z konsekwencjami, bo jego łódź trafiła na wysypisko śmieci i prawdopodobnie nie nadaje się już do żeglugi. W tym filmie karma zrobiła dokładnie to, co miała zrobić. Po wyśmianiu swojego przeciwnika w telewizji na żywo podczas konkursu ortograficznego, ten chłopiec zawstydził się, gdy przyszła jego kolej na przeliterowanie słowa.
A Y
A I T E, Ayakoide?
Karma dosięgła również tych nastolatków w następnym klipie, gdy rzucali śnieżkami w czyścicieli kanalizacji. Ci nie potraktowali tego lekko i przeszli do kontrataku. Na koniec mamy fascynującą historię o bandytach, którzy zostali ukarani przez złą karmę. Mężczyzna włamuje się do domu przez okno w kuchni i otwiera drzwi swojemu wspólnikowi. Obaj planują obrabować dom i poszukać cennych łupów. Nie wiedzieli jednak, że wybicie szyby spowodowało tak głośny hałas, że kamera monitoringu na pierwszym piętrze została automatycznie aktywowana, a włamywacze zostali sfilmowani na gorącym uczynku. Materiał trafił na żywo do laptopa właściciela domu, Damiena Girarda, który siedział przy biurku zaledwie pięć minut od miejsca zdarzenia. Zobaczył całe włamanie i natychmiast wezwał policję.
Is your emergency?
My house is being robbed by two individuals. Please get somebody there right away.
Do you know who they are?
I do not. I just saw it on my security cam.
You're watching on a security camera?
I was. I'm on my way there now.
Because I have several units headed up in that area already.
Chwilę później na miejsce przybyło trzech uzbrojonych funkcjonariuszy, którzy aresztowali jednego ze złodziei na piętrze. Drugi wyskoczył przez okno i uciekł, ale ostatecznie został złapany przez Damiena, który ruszył za nim w pościg. Obaj złodzieje zostali aresztowani i będą musieli odpowiedzieć przed sądem za swoje przestępstwo. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której karma cię ukarała? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał ci się nasz film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. Do zobaczenia następnym razem tutaj, na Warto Wiedzieć.